Kawka wypita. Lekko wczorajszy, lekko zmęczony. Jedziemy z Romusiem na lipki. Romek, powiedz może, jakie ryby tam wyciągałeś na lipkach?
No, na lipkach mam, z lipek mam swoją życiówkę karpia 16 kilo. Są liny, są karasie, leszcze, jest jesiotr, jest drapieżnik, sandacz, nawet sandacza tam na kulkę, na dumbbellsa złowiłem fajnego sandacza, ale to w zeszłym roku. No jest, ryby tam jest dużo, jest płoć, jest wzdręga, cała masa jest białorybu, ale głównie nastawiamy się na te fajne karpie, żeby Marcin swoją życiówkę podbił i będziemy zadowoleni.
Tak, ja mam 9-kilogramowego karpia z Węgrowa. To jest mój rekord. W pierwszym rzucie, pamiętam, złapałem tą rybę. O, może dzisiaj będzie nowe PB. Oby, oby. Widzimy.
Oby, mamy taką nadzieję właśnie.
A jak nie będzie, też będzie fajnie.
Będzie zabawa. Przede wszystkim pogoda nam dzisiaj dopisuje, bo jest pochmurno, nie jest gorąco. Myślę, że cały dzień będą te ryby w miarę aktywnie żerować. My się nie ugotujemy, także będzie bardziej relaksacyjnie jak wczoraj. O.
Tak. Jest po 9:00. Zobaczymy, ile będziemy siedzieć. Na pewno kilka ładnych godzin. No i do zobaczenia nad wodą. A my z Romusiem tam prawie na samym końcu siedzimy. Resztka zanęty z wczoraj. Dosypałem Swim Steama. Jeszcze 2-milimetrowy pelet z Kretinga. Ten kolorek, powiem wam, bo to pokruszone Rangers, o czym już wcześniej wspomniałem, robił robotę na końcu. Naprawdę robił. Może nie powinienem tak zaczynać, ale mam nadzieję, że ryba wejdzie. Tak wygląda mój zestaw na dzisiaj. Romuś dał mi kukurydzę, pelet do strzelania. Tutaj na zmianę podajniki. Ten zielony zaraz schowam. Zanęta z peletem. Haczyk dosyć duży może, ale jak tu są 15 czy 16 kg karpie, może później wejdą, to wolę troszeczkę większy. Tutaj też kuleczki, nie kuleczki, przeróżniaste. Panetona zakładam na razie 10 mm, więc zaczynam od grubej przynęty. Na zmianę tutaj zaraz sobie jeszcze żyłkę sobie pomaluję, żeby wiedzieć, na której odległości. Uwaga! Jakieś tam, o, to będzie potrzebne. No i zaczynam łowienie.
6 karasi wpadło na pikantną kiełbasę, na pomarańcze z czekoladą, na kukurydzę z Marosa, a teraz na pusz stopie Romuś mi tutaj dał takie cudo. Zobaczymy. 6 karasi takich kilogramowych. Romek leszczyka dorwał na kukurydzkę.
Na kukurydzkę.
Łowimy dalej. Ja mam 10 karasi. Romek myślę podobnie, Romuś też około 10 karasi, tak? Jednego leszcza. Od 30 minut mamy ciszę. Donęciłem na dalszej linii, dałem odpocząć i przerzuciłem się tutaj teraz na bliższą, gdzie sobie nęcę peletem i kukurydzą. Jednego karasia spiąłem. No i czekamy, bawimy się dalej. Teraz rybki się odpaliły. W przeciągu 5 minut odłowiłem 3 karasie i jednego leszczyka na kukurydzę. Ale nie możemy złapać żadnego karpia. Dzisiaj już tych karasi przerzuciłem 14 bodajże. No to Romuś ma 10 minut holu minimum. Jest koń.
Jest koń.
Żeby tam zestawy nie poszedł temu gościowi. Już z dobre 5 minut holu, ale jeszcze się nie pokazał. Ja zwinąłem zestaw, żeby tutaj nie poplątał. Wow, ale locha. I niech mi ktoś powie, że na metodę nie można konia złowić, co? Ja pierdzielę.
Proszę, o. Cyk i nie ma śladu, a tu o, karpiarze na siłę jak ciągną. A po metodzie nie ma śladu. Czekaj, ustawię wędę.
Ale gruby. 75 cm mniej więcej. Zaraz go zważymy.
12. No, 12 kilo. Nie, no to jest dzik. 12 kilo. No, idzie już.
Jest. O, Marcin właśnie wyłowił amurka.
No już dwie wędki zarzuciłem, przerzucam co 5 minut. Ale waleczna rybka.
Wow, no. Mój też to tak kurde wywijał jak szalony. Ale jest. Znowu się odpaliły, bo one tutaj mają takie przestoje. O, proszę bardzo.
Ok, mamy 17, nawet już po. Ryzykuję na bliskiej linii, bo mamy przestój. Zrobiłem kilka ładnych kulek i rzucę z procy. Jeszcze z 2 godziny, maksymalnie 3. Spróbujemy coś złowić.
No, u Marcina jest nareszcie fajna ryba. O, jest piękna ryba. Ale jest piękna ryba. Byliśmy załamani, bo się nic nie działo generalnie.
Zaraz mi do klipa dojedzie. Strzeli gumka. Strzeliła gumkę.
Mhm.
Widziałeś, jak strzeliła gumka?
Widziałem, ale jest piękna ryba. O, Marcin, nareszcie, kurde, się doczekałeś. Ale naprawdę dzisiaj takie przestoje.
Ty, tylko ja mam tu haczyk 18. To koniec stawu poszło. To ja mam
Ojeja, ojeja. Ryba, która była praktycznie już pod nogami, jest gdzieś tam na drugim końcu stawu. Białe, coś jasne, bardzo jasne, ale co, wiesz co, to nie jestem w stanie ci teraz powiedzieć. Hol trwa cały czas. Pięknie, rybka już jest troszkę bliżej,
Ale to będzie trwało jeszcze, myślę, z dobre 5 minut.
bo jest naprawdę fajna ryba. O, już się coś tam pokazuje. Jak będzie jesio, to może nam... O, jedzie, jedzie, jedzie. Jest, ale jest piękny. O, jest piękny, jest. I to jest ten sterlet.
Ale metr chyba ma.
Metr? Metr 20.
Nie.
<laughs> Zobaczysz. Ach, mi się podoba, jak kołowrotek ładnie gra. No i dobrze, że masz tą wędeczkę, która fajnie, fajnie się ugina.
Tak, tak.
Naprawdę pracuje pod rybą pięknie.
Ale mówię, boję się tutaj, bo naprawdę haczyk mam maciusieńki.
No mamy potwora. Taki piękny.
117 cm. Mój rekord.
Gratulacje.
Dziękuję. Na jedną kukurydzkę. Ale pojechał aż na drugi brzeg.
Po to. Po to. Tak.
Zalejemy go wodą i zważymy, co?
Tak. Jest, jedziemy.
Wypuszczamy.
Okaza. Właśnie zważyliśmy go. 7200 wagi rzeczywistej. Najpierw go trzeba będzie w ogóle wyłożyć. I on musi dojść.
Jest trochę wysoko.
Wyciągły w ogóle. O. Teraz niech się trochę natleni. Po wczorajszym dniu Marcin był zadowolony, ale po dzisiejszym myślę, że już będzie mega <laughs> zadowolony, że do mnie przyjechał.
No, miał być rekordowy karp, a jest jesiotr.
Na karpia będziesz miał okazję znowu do mnie przyjechać rekordowego w lipcu bądź sierpniu.
No.
Myślę, że
No, krążyły tu legendy, że są jesiotry, ale nie wierzyłem.
też nigdy takiego dużego tu nie złowiłem. Dwójki, trójki tak, ale taki ponad 7 kilo, piękny. 1,17 m.
Muszę jeszcze karpia wyciągnąć, żeby cię pokonać.
No jeszcze karpia musisz.
No.
Ale widzisz, mówiłem, że 1,20 m będzie prawie? Znaczy to mówiłem, że 1,20 m, no brakło 3 cm. Dużo nie.
Jeszcze zmęczony.
No, już nabiera siły. No, idzie. Pięknie.
Pomachał nam ogonem na do widzenia.
Wraca do swojego. Jak łowca. <laughs> Wrażenia.
Zadowolony, jeszcze godzinę siedzimy. <laughs> Nie no, zobaczymy. Jeszcze mamy z pół godziny, 40 minut. Zobaczymy, czy się coś wydarzy. O, dzięki.
Dobra.
No nic, pora wracać do Wrocławia. 3 PB, czyli 117 cm jesiotr, 45 cm amur, a no i ten trzeci w sumie nie PB, ale koi. Więc fajnie, weekend jak najbardziej na plus. Ekstra. No i znowu widzimy się w busie u Romka. Koniec już wędkowania, znowu zmęczony, jeszcze do Wrocławia mnie czeka jakieś 170 km drogi. Romku, bardzo Ci dziękuję za super weekend, za mega gościnę. Naprawdę Romek mnie tak ugościł, że w hotelach pięciogwiazdkowych tak nie ma. Bardzo fajnie, że internet jest tak, można powiedzieć, <laughs> rozwinięty, że można poznawać przez internet ludzi takich fajnych i no co można więcej powiedzieć. Oby do przodu, oby jeszcze większe ryby następnym razem, ale i tak grubo połowiliśmy.
Było fajnie. Dzisiaj no był trudniejszy dzień. Mimo wszystko myśleliśmy, że ta pogoda będzie trochę nam sprzyjać. Niestety. Z rana odpaliły jak wściekłe karasie.
Po leszczu żeśmy odłowili, a potem zaczęło się takie dubanie pojedyncze. No i fajnie, że się trafiły bonusy. U mnie karp 12, u Marcina jesiotr, życiówka 7200, 117 cm. Piękna walka, naprawdę wspaniała ryba. Udało się odłowić jeszcze właśnie tą rybkę na koniec i potem znowu takie dziubanie już. Generalnie po południu już było bardzo kiepsko.
Tak jest. Zostaw łapkę, zostaw suba. Wszystkiego najlepszego, do zobaczenia, hej!